Bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj to będzie odcinek, w którym będę ozdabiać swoją ścianę przy biurku. I nie wnikajcie na mój wygląd, ale po prostu zrobiłam sobie taką fryzurę. Wiem, że to wygląda jak jakieś gówno, ale trudno, bo po prostu chciałam, żeby mi grzywkę spięło, bo ja mam dosłownie grzywkę jakoś dotąd i związać się nie da, nie? Nie chcę ubierać jakichś opasek dziwnych i w ogóle, więc zrobiłam taką fryzurę. I mam tutaj trzydzieści kartek z różnymi, no jakimiś y, szarymi, co można podkreślić rzeczami. Y, I po prostu w tym odcinku będziemy to sobie robić. Jakby najpierw będę to wycinać, na końcu zobaczycie przed i po. No i nie wiem w sumie, co mogę dalej pokazać. Mm. No po prostu tu jest dużo kartek, najpierw ja sobie wszystkie wytnę, ale to już nie będę wam wszystkiego pokazywać, bo po prostu to jest nudne. trzydzieści kartek, będę praktycznie wszystko tak samo wycinać, nie po prostu ciach, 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 ciach. No i tyle. Więc jak już chyba wytnę, to znowu będę się z wami widzieć, a potem kolejne te etapy przyklejania i w ogóle i wybierania co gdzie. Więc widzimy się za jakąś chwilę. Już jestem taka zmęczona od tego cięcia jakby tych kartek, nie? Że serio, ja się czuję, jakbym miała zaraz zasnąć. I to tak na serio, nie? Ja bym miała zaraz zasnąć. Yy, mamy połowę i mogę wam to pokazać, poczekajcie. Wygląda to właśnie tak i to jest dopiero połowa, nie? Ja już mam dość, a jeszcze drugie tyle, nie? Ja się boję jeszcze jednej rzeczy, że to mi nie starczy. Jak ja będę musiała jeszcze drukować więcej tych rzeczy i wycinać, to tym bardziej mi się nie będzie chciało, ale damy radę. Najwyżej dokończę to jutro, ale miejmy nadzieję, że to dzisiaj się uda, a no. Miejmy nadzieję, że się dzisiaj uda. I ja się na razie z wami żegnam i wi- widzimy się, jak już będę miała wszystkie te kartki wycięte, więc na razie pa. Dla was to jest chwilka, dla mnie to pewnie będzie z jakieś pół godziny, więc... Jestem z siebie dumna, bo udało mi się to zrobić, ale jakby mi się to nie udało, to komu by się to udało, nie? Jakby... Jak chcę mieć ładną ścianę, no to sama muszę to zrobić, nie? I, I pokażę wam, jak to wygląda. Oczywiście podzielałam to sobie kategoriami, wcześniej też było i wcześniej mówiłam, że boję się, że mi się to nie zmieści, ale jak zobaczyłam tą kartkę, jak ona jest wielka, to mi się wydaje, że z nią damy radę, bo jeszcze tu mam jakieś, nie wiem, siedem, nie wiem, dobra, może z pięć. Tu mam w miarę dużo, tu mam dwie, no, no tego mam też mega dużo. Ale patrzcie, ile kartek tu jest i będę musiała coś z tym zrobić, żeby nie zmarnować, nie, bo jakby tyle papieru to, to jest dużo, nie? I będziemy, będę sobie teraz to układać w miarę na biurku i żeby to jakoś fajnie wyglądało, nie? A potem będę przyklejać to na ścianę.
Yy, ściana prezentuje się tak. Na razie. Tu są lampeczki, jakby ktoś, nie wiem, się zastanawiał, co to jest. Tu są obwinięte. I ogólnie nie wiem, czy to będzie mi współgrać do tego, co ja już mam, bo ja mam u góry takie, o takie różowe karteczki. Takie różowe. Bo wcześniej miałam tutaj wszędzie różowe same. I nie wiem, czy to mi będzie pasować. Teraz taki różowy z szarym, bo to jest <laughs> praktycznie przeciwieństwo. Taki najbardziej radosny kolor, bym to nazwała, taki, wiecie, taki... No po prostu taki kolor taki mocny w miarę. I szary, który jest takim przyćmionym totalnie. Więc zobaczymy, czy to będzie mi pasować. Więc ja sobie tutaj zacznę coś układać. Jak coś już mi wyjdzie, to wam to pokażę. Widzowie, ja już to poukładałam i stała się rzecz, której się obawiałam. Czyli takie coś, że zabrakło mi tych kartek. I mogę wam to pokazać, bo ja mniej więcej się wzorowałam nie tak jakby... No bo mam blat i wiem, gdzie to ma być, nie. I widzę, że takie jakieś, nie wiem, może z cztery kartki mi zabrakło i kiepsko, więc ja wam to pokażę i trzeba to dodrukować, ale wygląda to tak. Moim zdaniem to wygląda cool. Cool, cool, mega cool. Tu oglądam, no ogólnie, no cool moim zdaniem. Tylko właśnie, bo tutaj mi w miarę pasi właśnie tutaj. Bo patrzcie, tak o idealnie będzie. Ale tu zabraknie mi dosłownie z tyle, nie? I jestem wkurzona na siebie. Ja się zabieram do szukania jakichś zdjęć kolejnych i do drukowania i do wycięcia ich, co już mam dość. Jeszcze to przykleić. Więc widzimy się za chwilę. Drukowałam te rzeczy i teraz będę to wycinać i wydrukowałam jeszcze dwie inne rzeczy, które, z których też może być filmik, ale nie jestem pewna, na razie wam nie będę nic spoilerować. Jak będzie filmik, to będzie, jak nie, to nie. Yy, I sobie po prostu to teraz wytnę i ułożę. Może coś pozamieniam, bo nie wiem, ale yy, zaraz wam ogólnie pokażę, jak to wygląda. Znaczy już widzieliście, ale wiecie, jak już to, to drugie będzie. Więc na razie yy, no, czuję się trochę odpoczęta, bo teraz po prostu to się drukowało, ja sobie siedziałam, więc jestem odpoczęta trochę. I będę to zaraz układać i przyklejać z wami, więc widzimy się zaraz. Witam się z wami po raz jakiś milionowy i skończyłam układać. I teraz zaczyna się moja męczarnia i będzie przyklejanie, ale wam pokażę, jak to się prezentuje najpierw. Na to tak. Możecie oceniać w komentarzach i teraz będę to dawać na tą ścianę. Mówię to po raz setny i widzimy się zaraz, jak już trochę tego zrobię. I mi się to mega podoba i wygląda to w sumie tak i zostało mi jeszcze tyle. Więc to jest dopiero jakaś ćwiartka, no ale coś już jest, nie? Dla mnie to już powoli nabiera sensu. Zostało mi tyle do zrobienia, nie?
Wygląda to tak, moim zdaniem to wygląda cool. Jakby dla mnie cool i w ogóle teraz widzę, że to jest krzywo i mnie to teraz zaczęło wkurzać, więc to przestawię. Bo mnie to teraz zaczęło właśnie wkurzać. Dobra, tak gdzieś tu. Nie, też będzie krzywo. Tak gdzieś tu. Dobra, równiej nie będzie. No więc to wygląda tak i zostało nam tyle. Więc nawet nie wiem, gdzie pominęłam ten etap, gdzie to już prawie jest skończone, nie? Po prostu sobie siedzę, kleję to, oglądam. I nagle pojawia się to, nie? I ja miałam takie... No i bo ja, bo ja po prostu to kleiłam, nie? Ja nawet nie zwracałam tu uwagi i nagle tak sobie zdałam sprawę, że ja prawie skończyłam, nie? I moim zdaniem to wygląda super, mega super. Więc widzimy się, jak już to dokończę, bo no, zostało tyle i się mega cieszę. Więc widzimy się zaraz. Kochani, nawet nie wiecie, jak ja jestem z siebie dumna i serio. Jak ja na to teraz tak opatrzę, to to wygląda pięknie, nie? To jest takie ładne. No z tym różowym to może nie komponuje się jakoś mega, ale tak ogólnie to wygląda mega. Mega, mega. Pokażę wam to. No to tak jakby, Boże. I wciąż moim zdaniem tego jest trochę za mało, bo tu na przykład mam takie dużo, dużo odstęp, na przykład ten kwiatek mógł być dużo niżej na przykład i tu jeszcze coś, ale zrobiłam po prostu tak, bo już nie będę po raz jakiś setny drukować tego. Więc wygląda to tak. I nie wiem, czemu tak przeciągnęłam to słowo, ale wygląda to cudnie moim zdaniem. Dobra, szczerze jestem z siebie mega dumna i no, <laughs> i po prostu jestem z siebie dumna. I podoba mi się tak bardzo ta ściana, że nawet nie wiem, nie wiem, nie wiem, po prostu nic nie wiem. <laughs> Boże. Yy, no, i to wygląda tak ładnie. Yy, I to już by było w sumie na tyle w tym filmie i będę się z wami żegnać i bardzo by było mi miło, jakbyście zostawili lajka albo subskrypcję, więc serio, to już będzie na tyle w tym odcinku i pa!